Wyborów prezydenckich, mówi w rozmowie z naszym dziennikiem ojciec dr Tadeusz Rydzyk.
O Jezus.
To atak duchowych sił zła. Sami nie damy rady ich pokonać. Potrzebujemy środków zalecanych przez Kościół. Naszych przeciwników stawiajmy pod krzyżem Pana Jezusa i prośmy, aby Jego krew.
Kogo mi przysło słuchać? 41 lat i 7 miesięcy pracowałem. Na to, co mam, na tą emeryturę, prawie głodową. No ale nie da, to jest tak, za mało, żeby żyć, za dużo, żeby umrzeć. No. Bunt to jest właściwie, wyrośliśmy z buntu, ale chyba trzeba będzie się jeszcze raz zebrać i to pokazać, że nam się te rzeczy nie podobają. Ja się nie boję podejść do faceta i powiedzieć jeszcze raz na mnie spojrzysz tak głupio, to ci oko wydłubię. O, widzisz?
Chcesz się popisać swoją głupotą?
Co?
Chcesz się popisywać?
Widzisz.
No?
Ja tylko przytoczę, w jaki żmudny sposób opracował szczepionkę. On te wszy zdejmował, te pończochy zdejmował, osadzał i każdą po kolei wstrzykiwał w odbyt. Ty myślisz, że ta <laughs> Tokarczuk swoją książkę czytała? W życiu nie. Ona ją tylko napisała. Nie należy się obawiać kosmitów. Należy się bardziej obawiać tych, którzy gadają o nich.
I co ty chcesz zmieniać świat?
No dobrze by było, żeby ktoś był taki i zmienił świat. I szkoda, że nie mam syna, bo na pewno mój syn by tego dokonał.
Dwie godziny przed.
Kurde.
No to trzeba było sobie zrobić.